Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dzisiaj zagłębiamy się w temat wodoru cząsteczkowego, czyli H2, i wody bogatej w wodór, znanej jako HRW. Chcemy sprawdzić, czy te substancje faktycznie mogą coś zmienić, jeśli chodzi o wydajność w sporcie i, no wiesz, regenerację po wysiłku.
Tak, będziemy się opierać na kilku, myślę, ważnych publikacjach. Mamy tu przegląd systematyczny Kawamury z 2020, ale też konkretne badania, na przykład Da Ponte z 2018 o sprintach rowerowych, jest też praca ZU z tego roku o treningu oporowym, no i Botka z 2022 o takim doraźnym wpływie HRW.
Czyli nasza misja jest jasna. Przeanalizować, co te badania tak naprawdę mówią sportowcom i osobom aktywnym. Czy to jest coś, co rzeczywiście działa, jest podparte nauką, czy może to tylko chwilowa moda? Zaczynajmy. Dobrze, to zacznijmy od samego początku. Czym właściwie jest ten wodór cząsteczkowy H2? Mówimy o najprostszej, najmniejszej cząsteczce. Gaz bezbarwny, bez zapachu, bez smaku. Co ciekawe, przez lata uważano go za obojętny dla organizmu.
No właśnie, uważano. Ale ta perspektywa, wiesz, zmieniła się diametralnie po publikacji w Nature Medicine w 2007 roku. To było badanie na zwierzętach, które pokazało, że wdychanie gazu H2 znacząco zmniejsza stres oksydacyjny i uszkodzenia mózgu. Działał po prostu jako antyoksydant. A sekret chyba tkwi w jego właściwościach. Jest maleńki, więc łatwo przenika przez błony komórkowe, bariery biologiczne i, co ważne, szybko dociera do wnętrza komórek, nawet do mitochondriów.
I tu robi się naprawdę interesująco, bo badania sugerują, że to działanie H2 jako antyoksydanta jest selektywne. Co to dokładnie znaczy?
Znaczy to tyle, że wodór wydaje się celować głównie w te najbardziej, powiedzmy, wredne, reaktywne formy tlenu, czyli ROS. Mam na myśli rodniki hydroksylowe, peroksyazotyn, te, które robią najwięcej szkód w komórkach. Ale jednocześnie, co kluczowe, zdaje się nie ruszać tych ROS, które pełnią ważne funkcje, na przykład sygnalizacyjne.
Czyli nie działa na oślep, jak niektóre inne antyoksydanty. To istotna różnica.
Dokładnie. Ta selektywność to jest coś, co go wyróżnia. Warto też dodać, że H2 można dostarczać na różne sposoby. Najczęściej w badaniach sportowych pojawia się picie wody nasyconej wodorem, czyli HRW. Ale są też inhalacje gazu H2, nawet kąpiele wodorowe. Poza sportem, wiesz, H2 to gorący temat w medycynie, bada się go w kontekście chorób neurodegeneracyjnych, cukrzycy, problemów sercowo-naczyniowych, nawet nowotworów. Ale w sporcie, jak zresztą zauważył Kawamura w tym przeglądzie z 2020, To wciąż jest stosunkowo nowa sprawa. Wtedy naliczyli chyba tylko 6 badań dotyczących ćwiczeń.
Czyli widzimy potencjał jako alternatywę dla tradycyjnych antyoksydantów w sporcie, zwłaszcza w kontekście stresu wywołanego wysiłkiem.
Tak, dokładnie. Potencjalnie bezpieczniejszą alternatywę. Kawuramura zresztą fajnie to zobrazował na rycinie w swojej pracy. Te mechanizmy obejmują nie tylko działanie antyoksydacyjne, ale też przeciwzapalne.
Okej, to przejdźmy do konkretów. Wydajność. Jak H2 wpływa na to, co możemy z siebie dać podczas treningu? Mamy badanie Da Ponte z 2018, kolarze, sprinty. Co tam wyszło?
W tym badaniu wzięło udział 8 dobrze wytrenowanych kolarzy. Przez 2 tygodnie pili codziennie albo 2 litry wody placebo, albo właśnie 2 litry HRW. Potem robili test 10 3-minutowych bloków, a w każdym bloku 16-sekundowy sprint na maksa. I co się okazało? Kluczowe było to, że w grupie, która piła HRW, szczytowa moc generowana w tych sprintach PPO utrzymała się na w miarę stabilnym poziomie przez cały test.
Czyli nie chodziło o to, że od razu mieli więcej mocy, tylko że byli w stanie ją utrzymać dłużej, w miarę zmęczenia?
Dokładnie tak. W grupie placebo zaobserwowano wyraźny spadek PPO, średnio o jakieś 12% w 8-9 sprincie, w porównaniu do początku. Co też istotne, nie było znaczących różnic w innych parametrach, ani w mocy średniej, ani we wskaźniku zmęczenia, ani w całkowitej pracy. Nawet wskaźniki równowagi kwasowo-zasadowej, jak mleczan czy pH, zmieniały się podobnie.
Czyli główny wniosek stamtąd. HRW może pomóc utrzymać szczytową moc w powtarzalnych, krótkich, intensywnych wysiłkach.
Tak to wygląda na podstawie tego badania. Pomaga w utrzymaniu tej zdolności do generowania mocy.
A co z treningiem siłowym? Tu mamy świeższe badanie. Zhou z 2024, 8 dni suplementacji HRW, wytrenowani mężczyźni robiący półprzysiady. Czy tu wyniki były podobne?
Tutaj wyniki były, powiedziałbym, nawet bardziej wyraziste, jeśli chodzi o poprawę wydajności. Uczestnicy przez 7 dni pili prawie 2 litry HRW lub placebo dzielnie, a w dniu testu jeszcze dodatkowo przed, w trakcie i po treningu. Sam trening to było 6 serii półprzysiadów z obciążeniem 70% 1 RM, robione do upadku mięśniowego w każdej serii. No i wyniki pokazały, że grupa HRW miała znacząco wyższą całkowitą moc wyjściową we wszystkich seriach. Średnio prawie 51 tysięcy W w porównaniu do 46 400 W w placebo.
Wow, to spora różnica.
Tak.
I co więcej, wykonali też znacząco więcej powtórzeń w sumie. Średnio 78 do 70 w grupie placebo.
Czyli to już nie tylko utrzymanie poziomu, ale faktyczna poprawa zdolności do zrobienia więcej pracy w treningu siłowym. To sugeruje lepszą wytrzymałość mięśniową.
Dokładnie tak to interpretują autorzy. Zdolność do wykonania większej liczby powtórzeń przy danym obciążeniu, utrzymanie wyższej mocy przez kolejne serie, aż do wyczerpania, to jest klasyczny wskaźnik poprawy właśnie lokalnej wytrzymałości mięśniowej.
Czyli mamy dwa różne badania, różne rodzaje wysiłku, sprinty interwałowe, trening oporowy do upadku. I oba, chociaż mierzą trochę co innego, wydają się wskazywać na jakieś korzyści z H2 czy HRV, jeśli chodzi o podtrzymanie zdolności do wysiłku.
Wygląda na to, że tak. Daponte sugeruje lepsze utrzymanie szczytowej mocy w sprintach, a Zhou dostarcza dowodów na poprawę wytrzymałości w treningu oporowym, co widać po większej całkowitej pracy.
W porządku. A co z tą drugą stroną medalu, czyli regeneracją? Wiadomo, intensywny trening to stres, stan zapalny, no i te nieszczęsne domsy, czyli opóźniona bolesność mięśni. Czy woda wodorowa może tu pomóc? Mamy badanie Botka z 2022, które patrzyło na efekt doraźnego picia HRV w trakcie treningu.
Tak, w badaniu Botka mężczyźni robili trening oporowy nóg, przysiady, uginania, prostowania, wykroki. W trakcie pili łącznie ponad litr HRV albo placebo. I co zaobserwowano? Kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, niższy poziom mleczanu we krwi w grupie HRV zarówno w połowie, jak i zaraz po treningu. Po wysiłku było to, o ile pamiętam, 5,1 mmol na litr w HRV wobec 6,3 w placebo.
To już coś.
Tak. A po drugie, co może być szczególnie interesujące, uczestnicy z grupy HRV zgłaszali znacząco mniejszą bolesność mięśni, te DOMSy, 24 godziny po treningu. Mierzyli to skalą VAS i różnica była spora, średnio 26 mm w HRV do 41 mm w placebo. Był też taki dodatkowy wynik, że ćwiczenie wykroków robili szybciej w trakcie sesji.
Niższy mleczan, mniejszy ból mięśni. Brzmi to naprawdę obiecująco dla regeneracji, ale zaraz, zaraz. Wróćmy do badania Zhou, o którym mówiliśmy przed chwilą. Oni przecież też mierzyli regenerację po tych swoich morderczych półprzysiadach. Mieli skoki CMJ, mieli skalę TQRS do oceny subiektywnej i tą samą skalę bólu VAS. Jakie tam były wyniki?
Bardzo słuszna uwaga. I w tamtym badaniu, w badaniu Zhou, przypomnę, 8 dni suplementacji i bardzo ciężki trening do upadku w 6 seriach. Mimo tej wyraźnej poprawy wytrzymałości w trakcie wysiłku, to nie znaleziono żadnych istotnych statystycznie różnic między grupami, jeśli chodzi o wskaźniki regeneracji. Ani po 24, ani po 48 godzinach.
Żadnych.
Żadnych istotnych. Dotyczyło to i obiektywnego wskaźnika, jakim jest wysokość skoku CMJ, czyli tej mocy eksplozywnej nóg, I subiektywnych ocen w skali TQRS, czyli jak się czuli, jak oceniali swoją regenerację, i tej skali bólu VS.
No dobrze, to co to wszystko znaczy? Bo mamy trochę sprzeczne sygnały. Z jednej strony Botek sugeruje, że doraźne picie HRW może zmniejszyć ból i mleczan. Z drugiej Zhou pokazuje poprawę wytrzymałości, ale bez wpływu na regenerację mierzoną tymi wskaźnikami. Skąd takie różnice?
No właśnie, to jest typowa zagwozdka w nauce, szczególnie gdy badamy coś nowego. Przyczyn może być wiele. Po pierwsze, inne protokoły suplementacji. U Botka doraźnie podczas treningu, u Zhou przez 8 dni plus w dniu treningu. Po drugie, fundamentalnie różne treningi. U Botka bardziej zróżnicowany, kilka ćwiczeń, u Zhou ekstremalnie intensywne jedno ćwiczenie do upadku w każdej serii. Taki wysiłek mógł po prostu wywołać tak duży stres i uszkodzenia, że potencjalne subtelne korzyści z HRW dla regeneracji były trudne do uchwycenia albo po prostu niewystarczające.
Czyli trening u Zhou był po prostu za ciężki, żeby AHRW dało radę pomóc w regeneracji bólu i zmęczenia?
To jedna z możliwych interpretacji, którą zresztą sami autorzy Zhou sugerują. Mówią ostrożnie, że ich wyniki wskazują, że HRW może nie wystarczyć, by przyspieszyć regenerację mierzoną bólem i zmęczeniem po bardzo intensywnym treningu oporowym, nawet jeśli wydajność w trakcie rośnie. Są też inne możliwości. Różnica w metodach pomiaru, w dokładnym czasie tych pomiarów, może poziom wytrenowania uczestników był inny.
Cała naukowa układanka.
Dokładnie. Natomiast badanie Botka sugeruje, że w ich specyficznym scenariuszu, przy ich protokole, doraźne HRW może łagodzić DOMS. Jasne jest, że potrzebujemy więcej badań, żeby to wszystko wyjaśnić, szczególnie te aspekty regeneracyjne.
Dobrze, spróbujmy to teraz jakoś zebrać, podsumować. Mamy więc dowody, które sugerują, że woda bogata w wodór, HRW, może pomagać utrzymać moc szczytową w sprintach, jak pokazał Da Ponte, i wydaje się też wyraźnie poprawiać wytrzymałość mięśniową w intensywnym treningu oporowym, co widzieliśmy u Zhou.
Zgadza się. Te wyniki dotyczące wydajności, zwłaszcza wytrzymałości w treningu oporowym u Zhou, wydają się, no powiedziałbym, całkiem solidne, przynajmniej w ramach tego konkretnego badania. Natomiast jeśli chodzi o regenerację, potencjalne zmniejszenie mleczanu czy łagodzenie bólu mięśni, co sugerował Botek, ale czego nie potwierdził Zhou, tu obraz jest znacznie mniej klarowny.
Mniej pewny.
Tak, zdecydowanie mniej pewny. Wygląda na to, że te efekty mogą mocno zależeć od rodzaju wysiłku, jego intensywności, no i od tego, jak i kiedy stosujemy HRW.
Mechanizm nadal głównym podejrzanym jest to selektywne działanie antyoksydacyjne H2, może też przeciwzapalne, co jest spójne z tym, co pisali Kawamura czy Żółw we wstępach do swoich prac.
No dobrze, to dlaczego osoby aktywne fizycznie powinny w ogóle się tym interesować? Jeśli te efekty poprawiające wytrzymałość czy zdolność utrzymania mocy się potwierdzą w kolejnych badaniach, no to może to oznaczać, że można trenować trochę ciężej, trochę dłużej, a te potencjalne, chociaż mniej pewne, korzyści w łagodzeniu bólu też są kuszące, wiadomo.
Patrząc szerzej, mamy tu na pewno intrygującą nową strategię żywieniową w sporcie. Coś innego niż klasyka. Węglowodany, białko, kreatyna. Prostota stosowania, po prostu pijesz wodę, to na pewno zaleta. Ale kluczowa jest ostrożność. Mówimy o konkretnych badaniach, dawkach, protokołach. To nie jest, wiesz, magiczny napój. Efekty, zwłaszcza te regeneracyjne, wydają się zmienne. Potrzeba więcej danych, zanim będzie można formułować jakieś ogólne zalecenia.
Podsumowując więc naszą dzisiejszą analizę, woda bogata w wodór, HRW, wydaje się obiecująca, szczególnie jeśli chodzi o poprawę wytrzymałości mięśniowej w treningu oporowym i potencjalne utrzymanie mocy w sprintach. Te dowody na korzyści wydajnościowe wydają się mocniejsze.
Zdecydowanie.
Z kolei dowody na redukcję mleczanu czy łagodzenie bólu mięśni istnieją, ale korzyści związane z regeneracją są mniej spójne. Prawdopodobnie zależą od wielu czynników.
Tak i warto jeszcze raz podkreślić, badania nad H2 w sporcie, chociaż jest ich coraz więcej, to wciąż stosunkowo wczesny etap. To, co zauważył Kawamura już w 2020, nadal jest aktualne. Te prace, o których dziś mówiliśmy, dokładają kolejne puzzle, ale układanka jest daleko od ukończenia. Potrzebujemy więcej badań, żeby w pełni zrozumieć rolę H2.
I na koniec tradycyjnie zostawiamy Was z pytaniem do przemyślenia. Biorąc pod uwagę tę unikalną, selektywną naturę antyoksydacyjną wodoru, że atakuje głównie te złe rodniki, a oszczędza te ważne, czy długoterminowe stosowanie HRW mogłoby dawać korzyści wydajnościowe bez ryzyka tłumienia tych pozytywnych adaptacji do treningu? Wiemy, że to jest obawa przy stosowaniu dużych dawek nieselektywnych antyoksydantów, że mogą one hamować te sygnały, które prowadzą do poprawy formy.
To jest fascynujące pytanie. Czy H2 może być taką bezpieczniejszą, bardziej precyzyjną alternatywą? Czy pozwala czerpać korzyści bez potencjalnych negatywnych skutków ubocznych dla adaptacji? Na te odpowiedzi na pewno będą szukać odpowiedzi przyszłe badania.
Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży w głąb nauki o wodorze cząsteczkowym w sporcie. Do usłyszenia.